Dziś tłumy Gdańszczan się zbierają, kolejny jarmark otwierają. Więc cieszmy się z tego święta, niech każdy datę tę zapamięta. Więc cieszmy się z tego święta, niech każdy datę tę zapamięta.
I z Polski całej, z Europy przybyli kupcy do roboty. Już kramy swoje rozstawiają, na kupujących już czekają. I z Polski całej, z Europy przybyli kupcy do roboty. Już kramy swoje rozstawiają, na kupujących już czekają. Na ten czas rajcowie swą władzę im oddają.
Dla Gdańska naszego na zyski już czekają.
Na ten czas rajcowie swą władzę im oddają. Dla Gdańska naszego na zyski swe czekają. Dziś tłumy Gdańszczan się zbierają, kolejny jarmark otwierają.
Więc cieszmy się z tego święta, niech każdy datę tę zapamięta. Dziś tłumy Gdańszczan się zbierają, kolejny jarmark otwierają. Więc cieszmy się z tego święta, niech każdy datę tę zapamięta. Dzień dobry Państwu! Trudno doprawdy uwierzyć, że minął już rok od ostatniego wielkiego gdańskiego święta kupców, jakim jest jarmark Świętego Dominika.
Dziś, jak co roku, zbieramy się pod koniec lipca na Długim Targu, żeby uroczyście otworzyć kolejny jarmark Świętego Dominika.
Gdańsk od wieków był miastem wielokulturowym, na ulicach którego słychać było mowę z różnych stron świata.
Również i dzisiaj Gdańsk jest miastem otwartym i przyjaznym dla wszystkich, niezależnie od wyznania, koloru skóry, tożsamości społecznej czy narodowości.
Dlatego dziś witamy zarówno rodowitych gdańszczan, jak i gości z kraju i z zagranicy. Witajcie!
Welcome!
Herzlich willkommen!
Łaskawo prosimo!
Benvenuto!
Witajte!
Buenos dias! Tradycja organizowania jarmarku Świętego Dominika sięga średniowiecza i jest nierozerwalnie związana z zakonem Dominikanów.
Zakon ten został założony w roku tysiąc dwieście szesnastym we Francji przez hiszpańskiego kaznodzieję Dominika Guzmana, od którego imienia wywodzi się nazwa Zakonu Dominikanów.
W Gdańsku zakon Dominikanów powstał w roku tysiąc dwieście dwudziestym siódmym. W roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym ówczesny papież Aleksander czwarty wydał tak zwaną bullę papieską, czyli specjalny dokument, który dawał gdańskim Dominikanom przywilej organizowania jarmarku.
Tak więc to właśnie gdańskim Dominikanom zawdzięczamy powstanie jarmarku Świętego Dominika.
Dziś gdański jarmark Świętego Dominika jest najstarszym i największym w Polsce, a także jednym z największych w Europie.
Na początek gromkimi brawami uhonorujmy sponsorów, partnerów i patronów tegorocznego jarmarku. Sponsorem strategicznym jarmarku Świętego Dominika jest właściciel marki Okocim.
Sponsorem głównym jest organizator wspaniałych atrakcji Gdańska, koła widokowego Amber Sky i Karuzeli Gdańskiej.
Partnerami jarmarku są Miasto Gdańsk, Samorząd Województwa Pomorskiego, Gdańska Organizacja Turystyczna, Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto, Euronet, Coca-Cola, Żywiec Zdrój i Związek Miast i Gmin Morskich.
Partnerami przystanku Przygoda są Gdańska Infrastruktura Wodociągowo-Kanalizacyjna, Koło Widokowe Amber Sky i Karuzela Gdańska.
Partnerem merytorycznym przystanku jest Akademia Zabawy i Edukacji Wykrzyknik.
Partnerem koncertów pod gwiazdami jest Fundacja Gdańska.
Nasi oficjalni przewoźnicy to Port Lotniczy Gdańsk, S K M Szybka Kolej Miejska i Gdańskie Autobusy i Tramwaje.
Partner techniczny Rezero.
Partnerzy zieleni na jarmarku to Trawnik, Producent i Ogrody Justyny.
Patroni medialni to Gazeta Wyborcza Trójmiasto, Trójmiasto kropka p l oraz Radio Z.
Chcielibyśmy podziękować także wszystkim partnerom wydarzeń specjalnych, stowarzyszeniom i miejskim instytucjom kultury, które także wspólnie z nami tworzą jarmark.
Jarmark Świętego Dominika to siedemset sześćdziesiąt trzy lata tradycji.
Pierwszą wspomnianą w źródłach lokalizacją jarmarku był Plac Dominikański, znajdujący się na głównym mieście. Na placu tym stawiano liczne stoiska i kramy, gdzie podczas trwającego dwa tygodnie jarmarku można było kupić przeróżne smakołyki i egzotyczne towary. Rozpoczęcie jarmarku oznajmiały w samo południe wszystkie dzwony w mieście.
O tym, jak dużym i ważnym wydarzeniem był wówczas jarmark, niech świadczy fakt, że do gdańskiego portu zawijało ponoć ponad czterysta okrętów, załadowanych wszelakim dobrem, francuskim i hiszpańskim winem, portugalskimi korzeniami, angielskim suknem i cyną, a nawet kadzidłami, wonnościami i jedwabiem z krajów Orientu i Dalekiego Wschodu.
Jarmark odbywał się nieprzerwanie przez kilka wieków. Tradycję tę przerwała druga wojna światowa, a do ponownego organizowania Gdańskiego Dominika powrócono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Wtedy też oficjalnym symbolem jarmarku stał się karmazynowy kogut.
Tak więc w tym roku jarmarkowy kogut świętuje swoje pięćdziesiąte pierwsze urodziny. No i jak Państwo widzą, jest bardzo żywotny.
O tak, bardzo żywotny.
Dobra, kogut, dziękujemy Ci bardzo.
Ale on chyba bardzo lubi występy sceniczne.
Oj, bardzo, bardzo. A teraz nadszedł już czas, żeby zaprosić do nas znamienitych gości. Przedstawicieli Urzędu Miasta Gdańska, prezydent miasta Gdańska, panią Aleksandrę Dulkiewicz, przewodniczącą Rady Miasta Gdańska, panią Agnieszkę Owczarczak oraz radnych oraz wiceprezydenta pana Piotra Grzelaka,
Przeora zakonu Dominikanów ojca Michała Oska.
prezesa Międzynarodowych Targów Gdańskich, a zarazem organizatora Jarmarku Świętego Dominika, pana Andrzeja Bojanowskiego.
Pana Andrzeja Bojanowskiego.
Witamy serdecznie także pana senatora Bogdana Borusewicza oraz posła Piotra Adamowicza,
I marszałka województwa wielkopolskiego pana Krzysztofa Grabowskiego.
a także panią europoseł Magdalenę Adamowicz.
A teraz prosimy panią prezydent miasta Gdańska o zabranie głosu.
Witajcie kochani. Kto jest z Gdańska? Całkiem sporo. Kto z Pomorza? Też całkiem sporo, ale zobaczcie, ilu mamy gości z różnych miejsc. Czy jest ktoś z Wielkopolski? Oprócz pana marszałka, witamy was bardzo, bardzo serdecznie. Wszystkich was witamy bardzo serdecznie. Rozpoczynamy po raz siedemset sześćdziesiąty trzeci Jarmark Świętego Dominika. Wielowiekowa tradycja. Tradycja, która jest jednym z elementów tożsamości naszego miasta, tożsamości Gdańska, bo Gdańsk to miasto hanzeatyckie, miasto, które ukształtowało handel, ale co chyba bardzo, bardzo ważne w handlu, poza zarobkiem godziwym, to spotkanie ludzi. I mam nadzieję, że ten jarmark, kolejny jarmark Świętego Dominika przyniesie Wam wiele ciekawych spotkań z ludźmi, rozmów, wydarzeń kulturalnych, których nie brakuje na jarmarku. Korzystajcie ze stref, różnych stref społecznych, tematycznych, gdzie poruszamy ważne sprawy, które nurtują mieszkańców Gdańska, Pomorza, całej Polski. Bawcie się dobrze, handlujcie uczciwie, zostawcie miasto w stanie niepogorszonym, jeśli się uda, to w jeszcze lepszym i wyjedźcie z Gdańska z nowymi znajomościami, przyjaźniami i wróćcie tu za rok albo jeszcze wcześniej. Wszystkiego dobrego, dobrego czasu, dobrej zabawy.
Prosimy teraz o zabranie głosu ojca Michała Osta, przeora Zakonu Dominikanów.
Jarmark Świętego Dominika to także bardzo konkretne zadanie przed nami. To jest taka próba zmiany swojego patrzenia na to, co widzimy dookoła i możemy na to, co patrzymy, na, to, na te piękne wyroby, które będziemy oglądać, jako twórczość, jako pasję yy, naszych bliźnich i tak na ten jarmark także możemy spojrzeć. Życzymy Wam pięknego czasu jarmarku, kiedy będziemy się jeszcze bardziej poznawać i dzielić tym, co, co mamy.
Teraz prosimy o zabranie głosu panią Agnieszkę Owczarczak, przewodniczącą Rady Miasta Gdańska.
Drogie Gdańszczanki, drodzy Gdańszczanie, kochani goście ze wszystkich zakątków Polski i świata. Otwieramy ten, ten siedemset sześćdziesiąty trzeci jarmark Świętego Dominika, licząc, że każdy z Was znajdzie tutaj coś dla siebie, coś dla ciała i coś dla ducha. Bo jak już wiecie, jarmark dominikański to nie tylko wielkie święto handlu, ale także święto artystów, rzemieślników, społeczników. Życzę wszystkim sprzedającym, żeby sprzedali drogo, kupującym, żeby kupili tanio, ale żeby z tych transakcji obie strony wyszły zadowolone. Bawcie się świetnie na siedemset sześćdziesiątym trzecim Jarmarku Dominikańskim.
Zapraszamy wicemarszałka województwa pomorskiego, pana Leszka Bonę.
Witajcie. Na jarmarku szczególnie polecam najwspanialszą uliczkę, uliczkę Pomorską. Próbujcie i kosztujcie tam smaki Powiśla, Żuław, Kociewia i Kaszub. Nie zapomnijcie o podmiotach ekonomii społecznej. Bądźcie dla nich szczodrzy. Zapraszam na jarmark, zapraszam do Gdańska, zapraszam na Pomorze.
A teraz zapraszamy, aby powiedział słów parę pan Andrzej Bojanowski, prezes Międzynarodowych Targów Gdańskich.
No nie jestem przygotowany na czterdzieści pięć minut. Drodzy Państwo, proponuję lekko odetchnąć, nabrać się trochę takiej radości ze słuchania, ale nie mnie, ze słuchania Gdańska, ze słuchania i czucia miasta, które nas gości. Bardzo dziękuję gdańszczankom i gdańszczanom, dziękuję pani prezydent, pani przewodniczącej za umożliwienie współtworzenia i współczucia Naszej przepięknej stolicy Pomorza. Gdańsk to miasto, które zawsze było otwarte, które zawsze gościło kupców, ale też i tych, którzy musieli uciekać z trudnych chwil swojego życia w historii. Tutaj zawsze mogli znaleźć swój port. Bardzo dziękujemy i wierzymy w to, że zostawimy to miasto jako kupcy, jako odwiedzający w stanie dużo lepszym niż go dzisiaj spotykamy, jest już nieźle. Bardzo dziękujemy za to, że możemy być z wami. Mam nadzieję, że będziecie jako gdańszczanie zadowoleni i na końcu powiecie, że było nieźle, ale za rok będzie jeszcze lepiej. Dziękuję bardzo.
Na czas trwania jarmarku Świętego Dominika władzę w Gdańsku symbolicznie przejmują kupcy. Aby zatem tradycji stało się zadość, prosimy panią prezydent Aleksandrę Dulkiewicz o przekazanie na trzy jarmarkowe tygodnie klucza do bram miasta na ręce prezesa Międzynarodowych Targów Gdańskich, pana Andrzeja Bojanowskiego.
Szanowny panie prezesie, przekazuję klucz do bram miasta na trzy tygodnie. Troszczcie się o miasto, troszczcie się o tych, którzy do nas przyjeżdżają i oddajcie, tak jak obiecaliście, w stanie polepszonym. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Życzymy pomyślności w interesach i żywimy nadzieję, że po jarmarku również do kasy miejskiej jakiś grosz wpadnie.
Od lat uroczyste otwarcie jarmarku obwieszcza odegranie hejnału jarmarku Świętego Dominika. Hejnał liczy sobie tyle nut, ile lat tradycji w danym roku ma jarmark. Tak więc co roku jest to o jedną nutę więcej. Nie trudno się zatem domyślić, że w tym roku hejnał będzie liczył sobie siedemset sześćdziesiąt trzy nuty. Już za chwilę usłyszycie go Państwo w wykonaniu szesnastu trębaczy z Towarzyszeniem Karilonu.
Przy...
Autorem muzyki jest gdański trębacz Paweł Kulisz.
Przed Państwem gdański zespół Tubicinatores Gedanenses Ensemble, dwunastu trębaczy w oknach starego domu Ławy Dworu Artusa i gdański Carillon, na którym zagra Monika Kazimierczak.
Brawo, dziękujemy! Drodzy Państwo, Jarmark Świętego Dominika to wydarzenie nie tylko handlowe, a także kulturalne. Tak więc obok typowo kupieckiego i handlowego charakteru towarzyszą mu liczne wydarzenia kulturalne, artystyczne, edukacyjne i społeczne, skierowane do wszystkich grup wiekowych.
Zapraszamy na koncerty muzyki poważnej i jazzowej, pokazy filmowe, spektakle teatralne i warsztaty dla dzieci oraz wiele, wiele innych wydarzeń i atrakcji. Program imprez towarzyszących jarmarkowi jest bardzo bogaty, a my przedstawiliśmy Państwu zaledwie niewielką jego część.
Zapraszamy na jarmarkowe atrakcje i wydarzenia. Na przystanku Równość przy ulicy Rajskiej, przystanku Przygoda przy ulicy Podwale Staromiejskie, przystanku Pod Żaglami na wyspie Ołowianka i przystanku Smaków na skwerze Świętopełka Wielkiego.
Tak jak już wspominaliśmy, historia jarmarku Świętego Dominika sięga średniowiecza. Wtedy również obok handlowania atrakcją jarmarku były spektakle i barwne parady trup teatralnych, kuglarzy i aktorów. Aby podtrzymać tę tradycję, już za chwilę na Długim Targu artyści Teatru Gdańskiego Archipelagu Kultury uformują paradę, która przejdzie ulicami Gdańska aż do przystanku Równość na skwerze Heweliusza przy Muzeum Bursztynu.
W paradzie wezmą udział postaci związane z Gdańskiem i takie, które swą stylistyką nawiązują do symboliki jarmarku.
Symbol jarmarku karmazynowy kogut.
Hermes, bóg handlu i patron kupców, i Fortuna, alegoria ze Złotej Bramy.
Symbol hanzeatyckiego Gdańska, Bóg mórz i oceanów, Neptun z syreną.
Polska szlachta kontuszowa, hetman, strażnik skarbu i sekretarz bractwa i strażnik pieczęci Bractwa Kurkowego.
Żołnierze garnizonu gdańskiego.
Gdańskie mieszczanki, mieszczanie i gdańskie patrycjuszki.
Straganiarki, rzemieślnicy gdańscy, a także kupcy przybyli na jarmark z krajów Europy i Dalekiego Orientu.
Werbliści zespołu Taraban.
I zespół Bursztynki.
Szanowni Państwo, drodzy gdańszczanie i turyści, Jarmark Świętego Dominika Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia trzy oficjalnie uważamy za otwarty!
Za otwarty! Wiwat Gdańsk!
Wiwat Gdańsk!
Wiwat Jarmark Świętego Dominika!
Wiwat Jarmark Świętego Dominika!
Wiwat!
Wiwat!
Wiwat! Wiwat!
Wiwat!
A teraz już powoli zaczyna się formować parada, którą prowadzić będą werbliści Tarabanu, zespołu bębnowego Taraban.